Puls biznesu do słuchania.
Dzień dobry, nazywam się Marcel Zatoński, a to jest Puls Biznesu do słuchania. Ej, czemu tyle to kosztuje? Takie pytanie kilka tygodni temu zadała mi redakcyjna koleżanka tuż po wizycie w gabinecie dentystycznym. Rozłożyłem ręce, bo trudno było udzielić prostej odpowiedzi. Kosztuje, to kosztuje. Po co drążyć temat? Postanowiłem jednak trochę podrążyć i owocem tego drążenia jest dzisiejszy podcast dotyczący sytuacji w branży stomatologicznej w Polsce. Dowiecie się z niego Państwo, ile jest warta i ile wydajemy na dentystów na tle innych państw europejskich. Usłyszycie również, kto w stomatologię inwestuje i dlaczego, a także jak dentyści przeszli przez pandemię i co zmienia się w ich działalności wraz z rozwojem technologii i wiedzy medycznej. Wiem, że nie każdy lubi siadać w fotelu dentystycznym, a niektórzy panicznie się tego boją. Polecam jednak rozsiąść się teraz w fotelu lub na kanapie i przez najbliższą godzinę posłuchać o pieniądzach tkwiących w zębach. Obiecuję, że nie będzie bolało.